1592 dni. Tyle tworzę ten kanał, na którym teraz mnie oglądacie, czyli Splash Official, który kiedyś nazywał się Antek, pisany przez małpę zamiast A. Później przemianowałem go na Ciekawostki o wszystkim, natomiast skończył jako Splash Official i pod taką nazwą jest znany do dzisiaj. 1592 dni to naprawdę masa czasu i gdy doszedłem do takiego momentu, w którym jestem dzisiaj, zaczynając od zera, do momentu, w którym mam 10 tysięcy subskrypcji, chciałem wam powiedzieć po prostu dziękuję. Dziękuję wam za wszystko. Za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że oglądacie moje filmy, za to, że je oceniacie, czy to pozytywnie, czy to negatywnie, nie ma to znaczenia. Dziękuję wam, że jesteście, bo bez was, widzów, żaden kanał na YouTubie, ani <laughs> nawet w telewizji, w radiu, nie miałby sensu istnienia. Fakt, miałbym jakieś zajęcie na nudę. Usiąść, nagrać film, zmontować i go wrzucić. No ale jeśli nie spotkałby się on z jakimś odzewem, to pewnie po czasie bym to porzucił, bo tworząc coś tylko dla siebie, fajnie byłoby, gdyby spotkało się to z jakimś odzewem, z jakąś opinią z zewnątrz. Zakładam, że większość osób, które zaczyna swoją przygodę na YouTubie, stawia sobie najpierw jakiś cel. Dla niektórych będzie to, nie wiem, 100 subskrypcji, dla innych będzie to 1000, dla innych 100 tysięcy, dla innych milion, miliard, podbijanie świata i tak dalej, i tak dalej. No i ja, będąc osobą, która lubi sobie stawiać wyzwania i niekoniecznie zawsze je realizować, moim celem jest aktualnie 100 tysięcy subskrypcji. 10 tysięcy to jest drugi krok milowy, ponieważ pierwszym jest oczywiście 1000 subskrypcji dla każdego youtubera. 100 tysięcy to jest kolejny srebrny przycisk, no i później wiadomo, ostatni krok to jest, nie, przedostatni krok to jest złoty przycisk, czyli milion subskrypcji, no a ostatni krok to bycie największym kanałem na świecie. I nawet kurczę, nie wiem jakimi słowami opisać, co teraz czuję, bo jest to po prostu tak abstrakcyjna rzecz, jakby zebrać 10 tysięcy osób. Nie mówię o wyświetleniu filmów, ponieważ łącznie wyświetleń mam chyba 730 tysięcy, z czego publicznych filmów około 600, bo 130 tysięcy schowałem do kieszeni, bo starych filmów się wstydzę. No to może nie byłoby to jakieś miasto, no 10 tysięcy to bardziej jakaś wioseczka, ale kurde, no wyobraźcie sobie 10 tysięcy ludzi w jednym miejscu, to jest całkiem spory obszar ziemi. Także ja na pytanie, czy czuję się dużym youtuberem, oczywiście, że powiem, że nie, ale na pewno czuję się, że już coś znaczę dla tego tech YouTube'a. No i mam nadzieję, że w miarę niedalekiej przyszłości uda się dobić ten kolejny krok milowy. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 i 100 tysięcy subskrypcji. Ode mnie jeszcze raz muszę powiedzieć po prostu wam dziękuję. Dziękuję, że jesteście. No i ten film zostaje na pamiątkę na tym kanale. Uff. Dzięki!